Tego, by jako imigrant pracować dwa razy ciężej niż inni, nauczył go jego ojciec, który wraz z matką Zinedina Yazida Zidana przybył do Francji tuż przed wybuchem wojny o niepodległość Algierii. Pierwsze poważne kroki na swojej futbolowej drodze Zizou postawił w wieku 10 lat, wstępując do juniorskiej drużyny w swojej dzielnicy La Castellana w Marsylii. Z postacią Zidana jako piłkarza nierozerwalnie związana jest historia Mistrzostw Świata. Swoją charakterystyczną, łysiejącą głową naznaczył dwa niezapomniane finały. W pamięci nieco starszych kibiców Zizou zapisze się jako strzelec dwóch goli zdobytych właśnie głową w finale mundialu we Francji w 1998 roku, gdy jego Les Bleus pokonali Brazylię 3-0 i sięgnęli po Puchar Świata. Młodsi kibice, a także mniej obeznani z futbolem, słysząc nazwisko Zidane, będą mieć przed oczami przede wszystkim finał niemieckiego mundialu. 9 lipca 2006. 20 minuta dogrywki wielkiego finału na Olympiastadion w Berlinie między Francją i Włochami. Po golu Zidana i wyrównaniu Materazziego na tablicy wynik 1-1. Na połowie Azzurri dochodzi do sytuacji, która w pierwszej chwili umknęła realizatorowi transmisji. Kibice na całym świecie zamierają w milczeniu przed telewizorami, a argentyński sędzia Horacio Elizondo pokazuje Zizou czerwoną kartkę. Powtórki pokazują zdarzenie, które do końca kariery i jeszcze długo po niej będzie jednoznacznie kojarzone z nazwiskiem Zidane. Francja po rzutach karnych przegrywa tamten finał, a Zizou mimo wszystko zostaje wybrany najlepszym piłkarzem mistrzostw. I mimo że w trakcie kariery zdarzały mu się sytuacje wybuchowe, to jednak koledzy z drużyny najczęściej mogli liczyć na jego chłodną głowę i opanowanie, jak choćby w ostatnich 2 minutach arcyważnego meczu z Anglią na Euro we Francji w 2004 roku. Tamten mecz w fazie grupowej, wygrany po dwóch trafieniach Zizou w doliczonym czasie gry, stał się jedną z wizytówek jego kariery. Jednak to, co wyróżniało Zidana przez lata w oczach kibiców i piłkarskich ekspertów, to nie głowa, a jego nogi. Prawdopodobnie żaden inny piłkarz w historii futbolu nie potrafił w tak fantastyczny sposób panować nad piłką. Kiedy w wieku 14 lat zauważył go jeden ze skautów klubu Cannes, zanotował w swoim notesie: znalazłem chłopca, który ma ręce zamiast nóg. I nic dziwnego, bo oprócz posiadania wielkiego talentu, Zizou każdą wolną chwilę spędzał na udoskonaleniu trików i zabawie z piłką na ulicach Marsylii.
Mówiąc Zidane, myślimy przede wszystkim o reprezentancie Francji. Poza dwoma finałami Mistrzostw Świata poprowadził on też Les Bleus do wielkiego triumfu na Euro w 2000 roku, zostając oczywiście najlepszym graczem tamtego turnieju. Swój debiut w reprezentacji zaliczył w wieku 22 lat już jako gracz Bordeaux, zdobywając na dzień dobry dwa gole w meczu z Czechami.
Oui, passement de jambe, attention, frappe et but. Ballon d'égalisation. Oui, et voilà.
W trakcie następnych dwóch lat, jeszcze przed przejściem do Juventusu, ówczesnego zwycięzcy Ligi Mistrzów, wygrał z francuskim klubem Puchar Intertoto i dotarł z nim do finału Pucharu UEFA. Wartość Zizou doceniali nie tylko kibice, bo w 2001 roku, zamieniając starą damę na Real Madryt w wieku 29 lat, został bohaterem najdroższego wówczas transferu na świecie, opiewającego na rekordową sumę 150 miliardów lirów. To na Stadio delle Alpi, a później Santiago Bernabeu świętował swoje największe sukcesy w piłce klubowej. Zidane przyczynił się do wzbogacenia gablot swoich klubów w sumie o 11 trofeów, w tym dwa Mistrzostwa Włoch, tytuł Mistrza Hiszpanii, dwa Superpuchary Europy i, co najważniejsze, triumf w Lidze Mistrzów, sprezentowany Królewskim. W Madrycie doczekał się statusu prawdziwej legendy i to tam, w królewskich barwach, 7 maja 2006 roku rozegrał swój ostatni klubowy mecz w życiu. Zizou był królem pojedynczych, magicznych dotknięć w decydujących chwilach, takich jak te wspomniane na Mistrzostwach Świata lub jak to w 2002 roku. Niesamowitym zrządzeniem losu, dokładnie 42 lata po tym, jak na tym samym stadionie Hampden Park w Glasgow Real Madryt sięgnął po Puchar Europy, pokonując niemiecki Eintracht Frankfurt 7-3, w 2002 roku Real stanął naprzeciwko niemieckiego Bayeru Leverkusen. I tak jak wtedy, bohaterami meczu określanego jako jeden z najwspanialszych triumfów w historii Realu zostali Ferenc Puskas i Alfredo Di Stefano, tak ta noc należała do magicznego Zizou. Jego nieprawdopodobny wolej, który dał Realowi 9. Puchar Europy, był idealnym, kilkusekundowym streszczeniem klasy, jakości i umiejętności Zidana. On był tym, na którego zawsze mogliśmy liczyć. Tym, który naprawdę umiał wziąć sprawy w swoje ręce. Tak mówił o nim po latach reprezentacyjny kolega Thierry Henry. Z tego względu Zidane był jednym z najbardziej unikalnych piłkarzy w historii futbolu i pełny sprzeczności. Jak wtedy, gdy cały świat skazał go na piłkarskie wygnanie po wydarzeniach z Berlina, ale i wtedy, gdy po finale w 98 roku nad paryskim łukiem triumfalnym pojawiła się jego twarz z podpisem Merci Zizou.
Kilka dni temu rozpoczął swoją nową, wielką przygodę w roli trenera Realu Madryt. Znów skupił na sobie wzrok całego świata i znów, jak w latach swojej wspaniałej kariery, obok osiąganych wyników będzie chciał zostać zapamiętanym. Bo Zizou to człowiek, którego futbol zapamięta na zawsze.